Oczekujesz, że za kilka lat, za kilka, kilkanaście lat będzie jakiś arcymistrz szachowy, który wygra mistrzostwa i powie: zaczęło się od Marianczello, oglądałem jego <laughs> partię.
No to, no tak, no to by było piękne, natomiast wiadomo, to jest żmudny proces, to trwa, szachów nie można, myślę, zgłębić w rok, dwa, trzy, pięć, na to trzeba poświęcić no, zdecydowanie większość swojego życia, no ale może tak jak mówisz, za kilka na, kilkanaście lat, dwadzieścia, ktoś powie, kurczę, zaczynałem u Marianczello, a teraz już na przykład jestem, no nie wiem, gdzieś tam topowym graczem. No, miejmy nadzieję, że tak będzie, w każdym razie ja, tak jak to powtarzam często, nie nastawiam się na wyniki, nie mam parcia na, na te tytuły i tak dalej, bo widzę, że często ludzie właśnie pojmują, ta, ten ma taki, taki ranking FIDE, a ten taki, już kategoryzują. Gramy dla przyjemności, nie jesteśmy zawodowcami, oczywiście część, część osób zarabia, ale to jest garstka tylko, reszta gra, gra dla frajdy, dla samospełnienia i dla, dla, dla własnych jakichś tam ukrytych, bądź, bądź może też nieukrytych ambicji. Myślę, że to jest najważniejsze, żeby czerpać przyjemność z tej gry, a nie stawiać tylko na właśnie ranking i tytuły. Tak jak pewien mistrz kiedyś powiedział, już nie pamiętam który, że by powiedział tak, kiedyś grałem dla, dla rankingu, a teraz gram dla przyjemności. I myślę, że ja już jestem mądrzejszy o, o to stwierdzenie, bo ja gram dla przyjemności od początku.
Ale skoro wspomniałeś o rankingach, bo to mnie niezwykle ciekawi, jak wygląda właściwie ten proces zdobywania zawodowego, znaczy w zawodach tytułów?
W zawodach. Znaczy powiem tak, zaczyna się od kategorii, tak? Zaczyna się od kategorii, czyli jedziemy na, na zawody zgłoszone do P Z Szachu, rankingu FIDE, kiedy to mierzymy się po raz pierwszy, tak, na oficjalnym turnieju. W szachach, z tego co wiem, minimum tempem trzydzieści minut można robić kategorię. Jeżeli gramy szachy szybkie, błyskawiczne, dziesięć minut pięć, no to kategorii szachowej tutaj nie zrobimy. Kategorie szachowe zaczynają się od piątej kategorii, czyli wszyscy ludzie, którzy nigdy nie grali w szachy, nie mają kategorii. Ich ranking jest bez kategorii tak naprawdę. Ludzie, którzy grali w, w rankingu klasyfikowanym, w klasycznym, czyli minimum trzydzieści minut na posunięcie dla każdej ze stron, no to zdobywają, pną się po szczeblach, że tak powiem, nazwijmy tej kariery, poczynając od właśnie piątej kategorii, później mamy czwartą, trzecią, drugą, później jest pierwsza, pierwsza z plusem, czyli normy kandydackie się robi, kandydat na mistrza, później mamy mistrza, później jest mistrz międzynarodowy, tam po kolei jest jeszcze tak naprawdę po drodze mistrz FIDE, no i później mamy tego słynnego arcymistrza, tak, tak to mniej więcej wygląda, w skrócie oczywiście.
Aktualnie na którym poziomie jesteś?
A ja tam daleko z tyłu, dwu, dwójkę, czyli drugą kategorię udało mi się wbić, że tak powiem, a to było dwa lata temu, podczas jednego z turniejów właśnie w moim rodzinnym mieście w Mrągowie. E, czyli druga kategoria. No, e, moim planem jest, ambicją taką na niedaleką, być może dalszą przyszłość, nie wiem jak to będzie się układało, zrobić pierwszą kategorię. E, natomiast no, to wymaga czasu, wiadomo, e, to jest pracochłonne, czasochłonne, więc trzeba sobie dać troszeczkę czasu. Ale to mój cel, mam obecnie drugą, będzie pierwsza. Jak szybko, jak, jak szybko uda mi się to zrobić, jak szybko uda mi się to wbić, to się okaże jeszcze.
Cóż, dość ironicznie, że mówimy teraz o twoim celu, którym jest zdobycie pierwszej rangi, a myślę, że odniosłeś znacznie większy sukces promując właśnie szachy. Jednak chyba jest, jesteś największym kanałem, jeśli chodzi o, o tematyce szachowej w Polsce.
No tak. No być może tak, jeśli chodzi o odbiór, o liczbę tam subskrypcji, to myślę, że tak, że, że tutaj kolegów swoich, że tak powiem, bije na głowę. Ja też nie traktuję tego w, w takich ramach konkurencji, po prostu każdy z nas robi dobrą robotę, ja nagrywam szachy, tak jak mówię, dla początkujących głównie, a jak wiadomo, no początkujących jest najwięcej. No ktoś, kto wrzuca materiały zaawansowane, tak, gdzie już no, porusza, porusza kwestie strategiczno-taktyczne na, na poziomie drugiej, pierwszej kategorii, no to on tych odbiorców będzie miał mniej, bo siłą rzeczy jest ich mniej, tych graczy, którzy mają, no nie wiem, na przykład jedynkę, tak? A dużo więcej jest takich właśnie niedzielnych graczy. Ktoś słyszał o szachach, ktoś tam coś tam gra, ktoś, no nie wiem, był na trzech, czterech zawodach i tyle. I właśnie tych ludzi jest najwięcej, stąd podejrzewam, że mam właśnie największy odbiór, no bo głównie ty kieruję swoje treści dla początkujących graczy, co niejednokrotnie powtarzam.
Aczkolwiek docierasz też do bardziej zaawansowanych graczy, jakby z radością, jaką tworzysz materiały.
E, radością, znaczy tak, tak, kiedyś zrobiłem nawet takie, takie zestawienie, taką ankietę i, i zapytałem właśnie, z jaką siłą gry ludzie mnie oglądają i byłem w szoku, znaczy taki miło byłem zaskoczony, e, że oglądają mnie też ludzie właśnie, którzy mają, no nie wiem, pierwszą kategorię, jakieś tam normy mają kandydackie porobione, nawet, nie wiem, F M-y, tak, e, czyli te y, mistrzowie FIDE, no to to było dla mnie mega zaskoczenie, mega, mega fajna sprawa i powiem szczerze, że no być może właśnie tym ich ujmuję, że pokazuję taką ludzką, y, ludzką twarz szachów, tak? Nie tylko szachy kojarzą nam się tam, no nie wiem, D B E cztery, skoczek B trzy, wariant taki, taki, tylko też trzeba troszeczkę spróbować podejść do tego, nie wiem, opisać to w jakiś sposób, porównać, tak? Metafory często pojawiają się tutaj w omówieniach moich partii. Myślę, że ludzie właśnie lubią takie porównywanie figur do ludzi, nie wiem. E, no ogólnie rzecz biorąc, e, kwieciste komentarze na temat szachów. Myślę, że to jest coś nowego, to czego nie było, no bo ludzie zazwyczaj, którzy dobrze grają, opisują szachy, no to opisują to w taki profesjonalny, fachowy sposób, a przecież da się, da się troszeczkę inaczej do tego podejść.